Mamy dziś szóstego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wschód słońca o szóstej czterdzieści pięć, zachód o osiemnastej dwa. Dzień trwa jedenaście godzin siedemnaście minut, jest krótszy od najdłuższego o pięć godzin i dwadzieścia dziewięć minut i jest dłuższy od najkrótszego o trzy godziny i trzydzieści cztery minuty. Imieniny obchodzą Artur, Brunon, Fryderyka oraz Alberta, Askaniusz, Baldwin, Baldwina, Bronisław, Bruno, Magnus, Monika, Renat, Roman i Wiara. Ze świąt nietypowych mamy dziś Dzień Polskiej Harcerki, Dzień Borsuka i Światowy Dzień Mózgowego Porażenia Dziecięcego. Rok tysiąc czterysta dziewiąty. Wielka wojna z Zakonem Krzyżackim. Wojska króla Władysława drugiego Jagiełły odbiły Bydgoszcz. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim ze względu na wprowadzenie kalendarza gregoriańskiego w dniu czwartego października dat od piątego października do czternastego października nie było we Francji, Hiszpanii, Italii, Portugalii i Rzeczypospolitej Obojga Narodów. W tysiąc osiemset drugim Ludwig van Beethoven napisał skierowany do swoich braci Karla i Johanna tak zwany Testament Heiligenstadtski. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym w Paryżu otwarto kabaret Moulin Rouge. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym rozpoczęła emisję pierwsza włoska rozgłośnia Rai Radio Uno. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym w Klecku, obecnie Białoruś, Niemcy rozstrzelali około czterech tysięcy Żydów. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Bitwa o Atlantyk. Zaginął bez śladu niemiecki okręt podwodny U sto szesnaście wraz z pięćdziesięciosześcioosobową załogą. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym w wyniku amerykańskiego nalotu bombowego na Stralsund nad Morzem Bałtyckim zginęło ponad osiemset osób. W tym samym roku w wyniku brytyjskiego nalotu bombowego na Dortmund zginęło co najmniej tysiąc sto czterdzieści osiem osób. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim urodził się Jerzy Engel, polski piłkarz, trener. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim urodził się Jerzy Owsiak, polski dziennikarz radiowy i telewizyjny, showman, działacz charytatywny i społeczny. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym atomowy okręt podwodny U S S Seawolf zakończył rekordowy sześćdziesięciodniowy rejs bez wynurzenia. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym w Kalifornii zdelegalizowano L S D.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym urodził się Tommy Stinson, amerykański basista, członek zespołów The Replacements, Bash and Pop, Guns N' Roses i Soul Asylum. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym ukazał się singiel The Beatles zawierający utwory Come Together i Something. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim urodził się Daniel Cavanagh, brytyjski muzyk, wokalista, kompozytor, członek zespołu Anathema. pięćdziesiąt lat temu, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym, ukazał się album King Crimson zatytułowany Red, oceniany na jeden z najlepszych albumów w historii, najlepszy album tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku i zawierający kompozycję Starless w renomowanym serwisie Rate Your Music ocenianą na drugi najlepszy utwór muzyczny w historii. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym ukazał się album A H zatytułowany Scoundrel Days. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim ukazał się album R E M zatytułowany Automatic for the People.
Everybody hurts.
Rok dwutysięczny, premiera pierwszego odcinka serialu kryminalnego C S I Kryminalne Zagadki Las Vegas. W dwutysięcznym w Warszawie otwarto Most Świętokrzyski. W dwa tysiące siódmym wystartowała telewizja informacyjna T V P Info. W dwa tysiące ósmym wystartowały kanały telewizyjne Polsat Cafe i Polsat Play. W dwa tysiące dziewiątym ukazał się album Tiesto zatytułowany Kaleidoscope.
Who wants to be alone? Don't take me home till the sun comes up, till the sun comes up. Don't take me home.
W dwa tysiące dwudziestym zmarł Eddie Van Halen, amerykański muzyk rockowy, założyciel i członek zespołu Van Halen. W dwa tysiące dwudziestym drugim w dystrykcie Na Klang w północnej Tajlandii zwolniony dyscyplinarnie ze służby trzydziestoczteroletni były policjant Panya Kamrab zastrzelił trzydzieści sześć osób, w tym dwadzieścia trzy dzieci, w żłobku oraz swoją żonę i dziecko i zranił dziesięć kolejnych, po czym popełnił samobójstwo.